Hej siemanko, jestem BartoliniXD i witam was. Yy, sprawdzałem tylko, czy jest zapisana gra. Witam was w kolejnym odcinku z G T A San Andreas. Dzisiaj misja pod tytułem, znaczy misja u C J'a, yy, która się nazywa Vertical Bird. O, muzyka.
Oh, go on, go on, come on, come on, go on, go on, come on, come on, come on,
I blast with my mask up, test your vest. Donuts in the V twelve, rep the West.
Will you please leave yourself
come on,
In the head is a hoe.
alone?
I'm like a
come on,
Yeah.
vampire, hypnotize the bitch, like she's staring at a campfire.
come on. Oh, oh, fuck!
Poppy, you sloppy, you left your back
Oh, you mank mongrel.
Oh, sorry, guys.
door open, left the cash drawer open.
You shouldn't be choking the gecko in the first place.
Guess what? Got his bitch, had a double back, Jack Reno.
Remember what happened at that gig in Hamburg?
That's my dog.
That groupie loved it.
Sweat about bitches, now she living five chicks with me, got gimme.
That wasn't a groupie, that was a roadie.
My game's off the chain.
But she had great tits.
I'm a Peter Pan, prostitutes or cook cocaine.
Man tits.
Fall asleep, keep thinking about the game plan.
They were man tits.
Goddamn.
Hey, what happened? Hey, where the sounds at?
I don't know, bruv. It all just went.
You fucking shite, you are, P.
I can't be held responsible for dodgy gear, all right?
Come on, keep it together, man. You can't fuck with us, Flo.
Finally, I thought I'd never get through to you.
What the f- Toreno, is that you?
What's this? What's happening here?
Toreno?
Listen, you gotta pull one last string for me, okay?
Hold up, mate. Look, hold up one second.
Communists at the gate, Carl.
I'm tired of this, Toreno.
I'm outside. Let's take a ride.
Now I'm hearing things. Fuck me.
Come on, what's going on here?
Hey, I gotta get out of here. You got this? Hey, dog, I gotta go hit a marketing meeting. I'ma catch you later.
Bang on. All right, mine, there you go, sunshine.
Goddamn. My heart pumping frozen blood.
Yeah, sweet as.
Drugs
Toreno.
Come on, you having that, Macca?
machine guns, hoes the club.
You having that?
I'ma die in the eye of the storm. That's my destiny.
Toreno. Znowu. Znowu.
Well, no invite to the housewarming, huh, kid?
Jeju.
I knew you'd come anyway.
No i deszcz.
Yeah, well, that's not important right now. I'll bring you up to speed on the way.
Fajnie, fajnie.
Get in.
Get in. Tak jakby to już jest, jak jesteśmy w Los Santos, to już są... Końcówka gry jest. Więc... Gdzie my jedziemy? Jedziemy go zabić.
How long is this gonna take? I got my own shit to worry about.
Would you like to see your brother this week?
Yeah, what can I do?
Dobra.
You just gotta steal a military jet off an amphibious assault ship and use it to destroy a flotilla of spy ships.
O nie, będzie tutaj Sweet.
Nothing big.
Oh, man, you shitting me.
Would I shit you, Carl?
Albo wyciągamy go z więzienia.
There's a boat. All the gear you'll need is on board. I'll keep you briefed as you go.
I ain't coming back from this one, am I?
Yes, you are. Don't be ridiculous. Here, take this earpiece. Trust me, do as I say. You'll be home for a blowjob and a bologna sandwich.
Teraz silence pistol and knife in the sp speedboat. A po co mi to?
Okay, Carl. The ship is moored in the Easter Basin Naval Base.
Dobra, jakiś statek jest. Ten Toreno to jest naprawdę... Ja średnio go tak lubię. Ale trzeba popchnąć jakąś fabułę, nie? Co? To jest ten statek.
Sneak in the back without being seen.
Sneak the back.
Once you're on the inside, I cannot help you.
Dobra. Wchodzimy tam. Ja już na pełnym chillu tutaj wszystko
Well, can you help me now?
Uh, well, no.
robię.
Actually, no.
Już jestem master of the of this game. Master of English. Get inside the ship before the door close. A, czyli muszę wjechać przed tym, jak się zamknął. Okej. San Fierro. Find the control room to switch the off some sites. S A M. Still on of the military jets. O, to nie jest. Try not to alert guards. Okej. Czyli będziemy pistoletem. Chyba raczej nie. Guardsi są na alercie. Co to znaczy? Że co, mogę ich z minigana już jechać? Tylko użyję Hesoyamu. Co to jest? Enter. Nie mogę tu nic. Dobra. Ale to wkurzające jest. Dobra, wezmę sobie tego. Noktowizję. Ale tutaj nic nie ma raczej. Nie. Wezmę sobie jakąś broń. Chyba to. Gdzie oni są? Gdzie oni są? Ja pierdzielę. Dobra. Lecimy w nich. Dobra. Gościu, gościu, gościu. Gościu, nie zadzieraj. Bo to jest Carl Johnson C J. Więc tu lepiej z nim nic nie tego. Bo... Ale jak się włączyli ci ci, bo jakby... Tu nic nie. Nic nie. Dobra, tu się da wyłączyć alarm, tak? A nie. Mm-hmm. Steal the military jets. Musimy zestealować, ukraść, znaczy... Yy, military jeta. Tylko ten alarm to jest taki wkurzający, że naprawdę... Zaraz go strzelę. Gdzie to jest? Gdzieś źle poszedłem chyba. A chociaż nie, no bo to tutaj jest. A, tu. Tędy. Dobra. Wezmę sobie... Który?
Zamknij mordę. Dobra, bierzemy hydrę. To jest hydra? To nie jest hydra. To jest hydra, dobra. Wiem, jak to zrobić. No i po co mi to podnieść? Wiem przecież, jak się lata hydrą. Co muszę za- zrobić? Dobrze, że nie mam mgły żadnej. Fuck! No tak, wiem, jak się latają. W ogóle ją się ciężko lata mega.
You see, you see, what did I tell you? It was a snap.
Więc... Stolen aircraft authorized. Co to znaczy?
Did you hear that?
What a bunch of bullshit. Ignore them. They shoot at you, it's an international incident. You're not a British tank, you should be fine.
For real?
Yeah, well, probably. Now make your way to the flotilla and sink the fuckers.
Spice target enemy. Okej. Ale... Myślę, że... Okej. Bo ja muszę trochę się za te, ten tego. Jakby... No fuck! Obracaj się! Widzieliście. Dobra. To tylko jedno skrzydło. Dobra. Unikam tego wszystkiego. Nie, palę się. Się palę. Nie, dobra, nowa muszę. Ja... Niestety. To cięcie i zaraz jestem. Jestem po cięciu. Próbowałem cztery razy. Znalazłem na YouTubie jakiś jeszcze filmik. I właśnie próbuję sposób z tego filmiku. Wyeliminowałem wszystkie samoloty i wylądowałem na tym lotnisku. Samolotem swoim, tą hydrą. I teraz lecę jetpackiem pod tamte łódki, bo tam łódki są. No, wiadomo, nie? I trzeba je teraz rozwalić. Są cztery, więc je tutaj sprawnie... Ojej, bo jeszcze do wody wpadnę. Tutaj wszystko ładnie rozwalę. Dwa. Gdzie jest trzeci, czwarty, nie wiem. Ale wiem, że... A, tutaj są.
Dobra. Stanę sobie tutaj. I ten sposób polecam. Yy, czyli wlatujemy na najbliższy ląd po wleceniu z...
You see? Child's play.
Fuck you, Toreno! I never want to go through this again. I think I'm a Earl.
Oh, what a big wine. You want some cheese with that wine? Hey, you were spectacular.
Więc fajnie.
You know what? I'm beginning to think my little Carl's a double agent.
Zrobiłem misję.
Ooh.
Shut up, Toreno!
Chyba.
Where you want this thing?
What thing? I don't know what you're talking about. You stole it. Got nothing to do with me. I don't know what you're talking about. See you around.
Toreno! Toreno! Shit!
Desert Airfield. The Landing Strip. Mapa. A, czyli y, możemy już nim wylądować tam. Chodzi w tym o to, że jak kradniemy sobie y, tą hydrę, to lądujemy na najbliższym lądzie. Czekamy, aż on, te samoloty przeciwników się rozwalą. I potem lecimy tutaj na lotnisko, wlatujemy. No to jest w moim przypadku jetpackiem. I rozwalam, lecę pod samolot, wszystko jest pięknie. I co? Po co się męczyć? Jak można nie? A, trzeba go na hangar wziąć. Tak delikatnie nim trzeba, bo właśnie on jest taki, że... Wow. Więc hydrę to ci mogłem pięć tysięcy, pięćdziesiąt tysięcy. Hydra will now always be left in this hangar. Czyli możemy mieć hydrę w tym hangarze. Tylko teraz mamy mały problem, ponieważ no nie jest to jakoś daleko. Gdybym poleciał hydrą, gdzie jest C J? Gdzie jest napis C J? Gdzie to jest? A tu. Y, to właśnie trzeba tam polecieć. Albo pojechać, więc ja robię cięcie i tam po prostu jakoś pojadę chyba. Raczej, no to mogę lecieć tam. Na. Tutaj wyląduję gdzieś. Dobra. Y, zrespię sobie hydrę i będę leciał. Tylko najpierw zapiszę grę. Bo to ile razy to próbowałem, to już więcej nie chcę, więc zapiszę. Ale ten sposób jest prościutki. Za pierwszym razem go zrobiłem.
A tam się męczyłem cztery razy i jedną łódkę udało mi się rozwalić, więc cięcie i ja jestem przy domu Mad Doga. Wystąpił mały problem i będę tam musiał dotrzeć w dłuższym czasie. Więc ja będę jechał samochodem po prostu. Niestety problem. Dostaniecie krótszy odcinek po prostu. G T A się zacięło. Nie da się nic zrobić. Będę musiał zresetować komputer. Więc trochę smutno mi jest. Ale już mi się nie chce tej misji yy, na nowo robić. Więc smutnym trochę akcentem kończę ten odcinek. Ale następny już będzie na pewno wesoły, śmieszny. Mam nadzieję, że fajnie wam się oglądało. Do następnego, cześć.